Mam wielką przyjemność i zaszczyt powitać wszystkich na gali 15-lecia wydawnictwa. I chcąc opisać, w jaki sposób wydawnictwo funkcjonuje przez tyle lat sukcesem na rynku, to wydaje mi się, że chyba kluczowym elementem jest taka zdolność organizacyjna do takiej permanentnej zmiany. Dążenie do szukania nowych produktów, dążenie do szukania nowych technologii, dążenie do wdrażania tych technologii i testowania nowych modeli biznesowych. I to jest codzienna praca, bardzo mozolna, bardzo żmudna, ale pozwala na to, że wydawnictwo ciągle się rozwija, ciągle ma nowe wyzwania i potrafi swoim klientom zaproponować to, co na dzień dzisiejszy, wydaje się nam, potrzebują.
W tym roku nominowani głosami pracowników to trzy osoby, przepraszam, Emilia Leśniewska, Karol Polkowski i prezentujący tu przed chwilą informację o mobilu Rafał Żyłowski. Brawa się należą. Kto ten tytuł zdobył? Mam tutaj w ręku kopertę z informacją, ale zapraszam na scenę Beatę Ciechanowską i Grzegorza Gizę, którzy Państwu tą informację przekażą.
Moi drodzy, pracownikiem roku 2011 został Karol Polkowski.
Zapraszamy serdecznie po odbiór nagrody.
Chciałbym po pierwsze pogratulować wszystkim nominowanym. Bardzo dobrze to świadczy o naszej pracy i to, że jesteśmy doceniani. Po drugie, chciałbym bardzo gorąco podziękować wszystkim, którzy głosowali na moich konkurentów i również na mnie. Dziękuję.
Brawa.
Wszyscy Państwo przykładacie się do tego, że możemy się tutaj spotkać i w stosunkowo niezłych nastrojach mówić o naszym przedsiębiorstwie i o stosunkach, jakie panują w naszym przedsiębiorstwie, albowiem na tle tego, co słyszę o innych wydawnictwach, to chyba nasze wydawnictwo jest jednym z weselszych baraków w tej gałęzi działalności gospodarczej. Drodzy Państwo, carpe diem.